Cześć, witajcie, taki szybki filmik, e, co się dzieje w moim zbiorniku. E, słuchajcie, no jak wiecie, minął już tydzień, odkąd zalałem sobie właśnie ten zbiornik z czarnymi wodami. E, co się tu stało? No zasadniczo to się nie stało praktycznie nic. E, poza tym, że tam na niektórych gałęziach zaczyna pojawiać się po prostu taki, taki śluz, taki nalot, ale to jest oczywiście normalna sprawa przy dojrzewaniu akwarium, szczególnie e, akwarium, w którym jest bardzo dużo drewna. Eee, z tego, co tutaj zauważyłem, no to na razie, no jak widzicie, no tylko woda eee, zasadniczo stała się taka, taka bardziej herbaciana, chociaż jak dla mnie i tak jest za mało i nie wiem, czy jej po prostu jakoś jeszcze wywarem z szyszek albo przynajmniej torfem e, nie zabarwię. Co poza tym? No gałęzie niektóre potonęły, liście potonęły, e, część z nich jeszcze, jeszcze sobie właśnie nasiąka wodą. A więc tak, stwierdziłem na razie, że nie będę kupował tutaj filtra docelowego, ponieważ zrobiłem sobie sam. Już Wam go pokażę, sorry, że tak w ogóle dzisiaj będę z ręki nagrywał. Bardzo profesjonalny filtr z <laughs> butelki pięciolitrowej po wodzie demineralizowanej. E, tutaj jest ten zwykły e, właśnie filtr Aquaela Turbo pięćset, który właśnie e, był no po prostu jako system filtracyjny. Tam dodałem do niego wężyk i na szybkiego po prostu kupiłem sobie Matrix. Wyciąłem tutaj dziurę i po prostu powoli tutaj się wlewa. Może Wam to jakoś rozświetlę, żeby było lepiej widać. No, dany Matrix, on się de-, po prostu delikatnie tam przepływa. E, ta woda do tego zasiedla się bakteriami, to co jest najważniejsze. Tam jest dane troszeczkę jeszcze waty, żeby filtrowało mechanicznie. No, a więc tak to wszystko wygląda. Wybaczcie, że ja troszeczkę ten ekran ściemniam, ale na razie jeszcze nie mam tutaj docelowego światła. E, po prostu ten naświetlacz jak na razie spełnia, spełnia swoją funkcję i powiem Wam szczerze, że jeżeli go, jeżeli tą wodę troszeczkę jeszcze zabarwię, to myślę, że ten naświetlacz tutaj zostanie, ale telefon po prostu odbiera to o wiele jaśniej niż jest tak naprawdę w rzeczywistości. Co więc tutaj zrobiłem w tym akwarium? Na razie, powiem Wam szczerze, nie zrobiłem nic. Może jakąś taką delikatną podmianę wody tam z cztery pięć litrów zrobię. Dolałem bakterii Stability. Wrzuciłem trochę roślin, tam miałem z przycinki tam te, tej, nie wiem co, co to za bardzo było za, za rośliny, kabomba, moczarka czy coś takiego, nie, o sorry, limnobium, właśnie, limnobium.
Niech to sobie zgnije, bo to jest też bardzo ważny aspekt właśnie, jeżeli chcemy odwzorować zbiornik z biotopem czarnych wód. Zastanowiłem się już tak naprawdę nad, nad obsadą. Kupiłem wczoraj kirysy, które właśnie przechodzą kwarantannę. Przy okazji też do paletek, także kiryski tutaj na pewno będą. Mam zamiar tutaj wpuścić ich zbrojniki, mianowicie coś z rodziny L. Prawdopodobnie chyba tutaj postawię na L sto siedemdziesiąt siedem. Piękny zbrojnik, taki czarny w żółte kropki i z żółtą obwódką ogona, jest naprawdę super. Do tego z takich innych mieszkańców Toni prawdopodobnie postawię na chyba, chyba na Rodostomusy, tak po prostu myślę. Ewentualnie może, że jeszcze coś ktoś mi poleci albo coś ciekawego znajdę. I prawdopodobnie będzie tutaj jedna para pielęgniczek, tylko jeszcze nie mogę się zdecydować właśnie jaka. Chociaż też jest tutaj to nieduży zbiornik, także nie chciałbym go na pewno jakoś mega przesadnie obłożyć rybami, prawda? No, także myślę, że nie ma na dzień dzisiejszy co tutaj tak naprawdę dużo gadać. Jak kupię po prostu docelowy filtr, docelową kaskadę, która tutaj będzie, ewentualnie jak już zrobię tą hydroponikę, no to wam coś nagram. Także dzisiaj tylko tak e, na szybko, że póki co dojrzewa, z widocznych zmian praktycznie nie dzieje się nic. Trzymajcie się i cześć.